Ech, no to dotarliśmy. Giewont. Radek już tutaj się szykuje, że tak powiem, na zejście. Podobno zejście dużo gorsze. Chociaż się ciężko się schodziło, chodziło się ciężko. A teraz musimy zejść. Ech, no zobaczymy. Tam, tam widać ładnie Zakopane.
Chodź, myszko, do mnie.
Oh. Gubałóweczka gdzieś tam jest, widzę. Ach. O.
Chodź, się przyzwyczaiłaś.
O.
Napij się wody.
O. Widoki fajne. Ech, ogólnie polecam. Chociaż wchodzi się ciężko. No i widoki są, <laughs> o kurde, naprawdę wesoło. No i, i to nasz cel, tak? <laughs> Dobra.
No, tutaj.